Klikam Cerberusa, on też daje Cerberusa. Kto wygra, dostaje dwa nowe, mega rzadkie sekrety. Oficjalnie rozpoczynamy tą bitwę. Gramy o Cerberusa z najlepszym graczem w Polsce, widzowie. Siema, siema, Torii. W dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie trade'a o Cerberusa, czyli jednego z nowych, najrzadszych secretów w całym Steal a Brainrot. Dodatkowo wbijemy na serwer do najlepszego gracza w Polsce, czyli Matiego, którego już znacie z poprzednich odcinków, i zagram z nim w nowym trybie Duelsy jeden v jeden. On wrzuci swojego Cerberusa i ja wrzucę swojego. Wygrany zgarnia je dwa. Więc jak widzicie, odcinek zapowiada się naprawdę potężnie. Oglądajcie go od początku do końca, żeby nic nie przegapić. dwa tysiące łapeczek w górę pod tym odcinkiem i już w najbliższych filmach zrobię mojego najmocniejszego trade'a w życiu. Wymienię moje wszystkie brainroty na jakiegoś O G Secreta. Napiszcie w komentarzu, za kogo chcecie, żebym się wymienił. Czy Strawberry Elephant, czy Meowl, czy może Skibidi Toilet. A ja już nie przedłużam tego wstępu i zaczynamy odcineczek. Zacznijmy od trade'a. No i dobra, drodzy widzowie, odcineczek ten zaczynamy sobie od potężnego trade'a. Daję mojego La Secreta jeden kropka osiem biliona na sekundę i Esoka Sekolacha. I teraz na mój serwer wbił właśnie ziomek, który, jak widzicie tutaj, będzie przenosił mega mocnego brainrota, tego nowego. Otwieramy bazę, ja daję mu te dwie brainrociki, on oczywiście tutaj wrzuca mi tego Cerberusa. No myślę, że ciekawa wymianka. Też już posiadam teraz tego nowego, dajcie znać, czy się opłacało. No wiadomo, mój La Secret dawał jeden kropka osiem, więc trochę więcej, ale jednak wiecie, Cerberus to Cerberus, on jest mega mocny i mega rzadki. Więc jak widzieliście, trade'ik udany, jestem bardzo zadowolony, bo teraz moja baza jest potężna. Po pierwsze, mamy tutaj Dragona, Dragon Cannelloni, jeden kropka trzy biliona. Jest La Secret Combinacionas. Już widzowie, za chwilę nie przechodzimy do pojedynku z najlepszym graczem, ale jeszcze dokończę wam moją bazę. Bo tutaj właśnie mamy tego Cerberusa, on ma jeszcze dwa specjalne efekty i daje jeden kropka cztery biliona na sekundę. Ja myślę, że było warto, patrzcie, jak on pięknie wygląda. Fragrama and Chokrama nawet tutaj jest i oprócz tego Spaghetti Toaletti. Dalej Fragramka jest najmocniejsza, dwa kropka osiem biliona. E, mamy tu jeszcze między innymi Money Money Pagi od mojej kowity, e, tylko i przetrzymuję go, czterysta dwadzieścia milionów na sekundę, Rainbow. E, tutaj mój Los Spooky, no i jeszcze Los dwadzieścia pięć i sześć siedem. W drugiej bazie mam kilka lucky bloczków, może otwórzmy sobie teraz na szybko jednego i pędzimy już do pojedynku, gdzie zmierzymy się za chwileczkę z Matim. Uwaga! I nic ciekawego. No to co, do dzieła, do roboty, idziemy na potężny pojedynek. Moi drodzy, właśnie w tym momencie znajdujemy się już na serwerze z najlepszym graczem w Polsce w Steal a Brainrot i tutaj jest jego baza, ale to nie wszystko. Tu jest jego drugie konto, które właśnie zaprosiło mnie na bitwę na duelsy. Chcemy zagrać specjalną giereczkę o nowego Cerberusa, ponieważ i on, i jak widzieliście przed chwilą, zarówno ja, e, mamy tego oto nowego mega rzadkiego secreta. I zaraz zagramy właśnie o niego specjalnego jeden v jeden. Kto wygra, zgarnia go i będzie miał dwa, więc trzymajcie za mnie kciuki. Zobaczcie, co on w ogóle mocnego ma w bazie na tym koncie. Jest tu Capitano Mobi, dwa kropka cztery biliona. Jeszcze wiele innych ciekawych secretów. Burguro and Frujuro taki kozacki.
E, no, zazdroszczę mu tej bazy, a wy oglądajcie do końca i kibicujcie, żeby udało mi się wygrać z nim tą gierkę. Będzie ciężko, bo on naprawdę bardzo, ale to bardzo ogarnia brainroty. Zobaczcie w ogóle tego Lakasa, bo jaki jest super. Idziemy jeszcze na samą górę. Co będzie tutaj na samej górze? Fragment Czokramy, oprócz tego jak widzicie Dragon Cannelloni, e, no i mamy pięknego dragona. To jest jedna z jego wielu baz, bo on tych baz, jak wiecie, ma mnóstwo, jak już oglądaliście wcześniejsze odcinki. No i okej, czas zagrać z nim giereczkę. Kibicujcie, ta gierka będzie dosyć specjalna, ponieważ możemy używać tylko i wyłącznie meduzy, czyli tej tutaj głowy, którą sobie zakupię, oprócz tego kijka, którego mamy pod jedynką. Więc ja akceptuję od niego zaproszenie, robię to. W tym momencie wchodzę na duelsa z najlepszym graczem w Polsce. Stresuję się mocno, widzowie, no ja stracę tego Cerberusa pewnie, ale dobra. Klikam Cerberusa, on też daje Cerberusa. Kto wygra, dostaje dwa nowe, mega rzadkie sekrety. Oficjalnie rozpoczynamy tą bitwę. Gramy o Cerberusa z najlepszym graczem w Polsce, widzowie. Jest grubo, nie? Jest grubo. Uff, kibicujcie, kibicujcie, moi drodzy. Możemy używać tylko i wyłącznie kijka, no i oprócz tego e, meduski, więc będzie śmiesznie. Dobra, ruszamy, on ma to jakiegoś laga. <laughs> O co chodzi? Kto to wygra, jak myślicie? Oj, dostał, ej, dobry start, dobry start, moi drodzy. Próbuję go od razu zakosić. Nie, dobra, on tu już leci za mną, nie mogę się tak łatwo dać. Zaraz spróbuję użyć meduski na niego. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, on ogarnia, jakieś skoki tu robi specjalne. Mordeczki, umiecie w to grać czy nie? Bo ja nigdy meduzy dobrze nie umiem używać, nie? To nie jest takie proste. <laughs> No halo, dostań, gościu. Ej, nie potrafię go rozwalić totalnie. No dobra, może jakieś szanse mam, no bo wiecie, jakby to było na te wszystkie rzeczy, które tutaj są dostępne. O nie, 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 nie! Ups, teraz robi się bardzo niebezpiecznie. Zdążę to w ogóle odebrać? On już mi go kradnie. Halo, wstawaj szybko, Torii, żyj. Dobra, <laughs> jest. Walczymy dalej. Ej, porąbane są te gierki. Duelsy są mega fajnym trybem, ale też trzeba umieć w to grać, a ja, <laughs> jak widzicie, totalnie nie potrafię, ale myślę, że jakbyśmy grali na te wszystkie rzeczy, które by tu były dozwolone, to na pewno bym przewalił, a tak to jakieś szanse chociaż mam. Dobra, mam pomysł. Zrobię teraz taką taktykę, że troszkę stąd ucieknę. O nie! Nie, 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 nie! Uff, dobra, jakoś się udało. Dawaj, atakujemy go. Szybciuteńko. Dawaj! On, on jest naprawdę dobry, on mi już tu maskę próbuje sypać. No nie! Zamurował mnie, ale plus jest taki, że to muruje tylko na chwileczkę. O kurde, on gdzieś tam górą będzie łaził. Co za gość, ty! Jaki to jest tryhard? Ja widzę, gdzie on jest, ja mu się tak łatwo nie dam. O no, tu jest! Co to jest za tryhard jeden? <laughs> Co za typ! Widzowie, on ma jakieś cheaty normalnie, jak on się tam dostał? On mi zaraz ukradnie mojego Cerberusa! Nie! Będzie ciężko go porobić, ja tutaj troszkę tak pójdę na bok, nie no, nawet nie mam jak się tam dostać. I co, on będzie teraz tutaj czekał na odpowiedni moment, czy co? <laughs> Czy do końca gry będzie tutaj czekał? Przecież jak ja go nie pokonam chyba przez te trzy minuty, to on to wygra, bo on ma go w ręce, tak mi się wydaje. Ale mnie porobił, to jest mega dobra taktyka. Dzięki tej taktyce, widzowie, zawsze będziecie mogli wygrywać, nie? Tylko, dobra, zaryzykuję, uda się czy nie? Chodź tu, chodź tu, nie! Pierwszy punkt dla niego, przegrywam, przegrywam na razie ten pojedynek. Pamiętajcie, mordeczki, gramy do końca, nie można tak łatwo się tutaj poddać. Chodź tu, gościu, chodź tu. Jak on nie dostał? Ja coś trafię dzisiaj w ogóle? Please, please, please. Dobra, i teraz tak, lecimy z maską, dobra, leży. Oj, ale jestem daleko od tego Cerberusa, bo jestem po drugiej stronie całkowicie, <laughs> no nie.
Jeszcze ja oberwałem, no nie mam szans z nim na razie, mega dobry gość, szczerze. Okej, on go już znowu mi próbuje ukraść szybciutko, ale ja zdążę. Nie ze mną te numery, panie, nie ze mną te numerki. Ej, co? Ja cię kręcę, jaki to jest tryhard, muszę go gonić, bo jak on tam wejdzie, to już jest po mnie, nie? Dawaj, dawaj za nim. <laughs> Co tu się odwala? Jaki to jest tryhard, no nie! Nie, znowu tu stracę zaraz drugi punkt. On znowu robi tą taktykę. Mordeczki, jak gracie duelsy, grajcie też tą taktykę, że wbijacie tutaj z tą postacią, bo wtedy no tak naprawdę nie ma już jak was porobić. Na górę nie wskoczę, a jak tam podejdę naokoło, to on zdąży zeskoczyć i wiecie. Dobra. Okej, spróbowałem teraz go troszkę strollować i chyba mi się to opłaciło w ostatnim momencie i to było ładne. I teraz ja mogę... Aj, że ja mu nie dałem tego... Dobra. Nie, <laughs> nie, nie. Tak blisko. Myślicie, że uda mi się zdobyć też jakiś jeden punkt z nim? Ja już się pogodziłem z tym, że tego Cerberusa zaraz stracę. Ale no, walczę do końca, wiadomo, nie? Ja po prostu robię to pod odcinek, żebyście mieli fajny odcinek, widzowie, więc docencie to łapeczką w górę, docencie to subikiem, no bo kto normalny tak naprawdę biłby się z gościem top jeden? <laughs> O takiego mocnego brainrota jeszcze, przecież to bez szans. A, no i super, jestem posągiem. Kurde, ej, ale ten gość jest coraz bliżej, żeby mnie tu porobić, to wstawaj, żeż Torii... Boże, jaki powolny ananas, no, no, no i dwa zero, no. Serio, jak tak dalej pójdzie, to już nie będzie co zbierać, stracę trzeci punkt i, i będzie po mnie, bo ten gość to ogarnia, naprawdę dobry jest. Okej, teraz mamy jakąś szansę, spróbuję go szybko przeatakować. Nie, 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 dobra, idę teraz pod moją, pod tą bazę. O nie, on tu już leci od razu z czymś takim. Chodź tu, musisz teraz oberwać. Mam pomysł, widzowie, żeby go porobić, mam taki tutaj jeden plan. Em, no ale czy mi się to uda? Chyba nie, chyba niestety nie. Dostał. Za osiem sekund będę mógł znowu użyć meduzy. Nie jestem w takiej złej sytuacji, schowam się tutaj, o, i teraz on leci tu gdzieś na mnie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam gdzieś lata. On próbuje się znowu wbić tam na tyły, ale nie ze mną te numery, panie. Teraz zrobimy taką akcję. Hop. Ale czemu ja też się... <laughs> O, on zdążył tego użyć. Przecież ten typ jest nie do pokonania, widzowie. Mati to jest totalny kozak, jeśli chodzi o brainroty i... No chyba nie myśleliście, że go pokonam. Ale próbować zawsze można. Teraz może ja zrobię jego taktykę <laughs> i spróbuję tu wbić. Poczekaj. Patrz, patrz, patrz. Jestem w naprawdę dobrej sytuacji. I teraz nie zleciałem, jak ja jestem dzbanem. Już to miałem, już to miałem prawie, widzowie. Dobra, on tu leci za mną. Teraz mogę spokojnie poczekać w tym miejscu, w tym momencie. Dawaj, dawaj, jestem tak blisko. Nie no, jeden punkt. Chociaż jeden punkt bym miał. Kurde, i teraz on tam wbija, już jest po mnie. Już jestem ripem, jak go teraz nie zrzucę. Szybko, dobra, lecę za nim. Udało się jeszcze jakimś cudem. Coraz lepszy się już w to staje. Trochę się uczę powoli. No nie, on już tam znowu wbija na górę, widzowie. No przecież nie dogonię go. No, chociaż może się uda, może zrobię jakiegoś faila i jeszcze zdążę go dogonić. Spadł już, zleciał, nie. To już chyba będzie po mnie, widzowie, to już chyba jest G G. Mój biedny Cerberus, żegnaj. Zostałem porobiony, zostałem porobiony przez tego szefa. No nic, no widzowie, G G dla niego, ziomek jest naprawdę mocny i teraz ma dwa Cerberusy. <laughs> Tak oto straciłem mojego biednego Cerberka, ale liczę, że za niedługo zrobię jakiegoś trade'a i, i go odzyskam, nie? Będę próbował dzisiaj się tradeować. A w tym odcinku to już na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnych piona.